Witajcie kochani. Dzisiejszy filmik będzie o regresingu pasywnym. Dokładnie o mojej autorskiej metodzie prowadzenia regresingu. Regresing pasywny różni się od regresingów tradycyjnych tym, że nie jest to technika polegająca na bezpośredniej pracy z osobą, której regresing dotyczy, tak jak to w przypadku hipnozy regresyjnej bądź innych podobnych technik. Regresing pasywny polega na tym, że osoba odczytująca spogląda, bym bardziej określił, odczytuje coś takiego, co nazywamy pierścieniami rdzenia duszy. Moi drodzy, w rdzeniu duszy możemy wyodrębnić, zauważyć pewne struktury, które przypominają bardzo mocno w swojej budowie słoje drewna. Jeżeli przetniecie drzewo na pół, to widać takie przepiękne słoje, tak, które charakteryzują przyrosty tego drzewa, okazują, który rok, ile lat ma to drzewo, który rok był tak jakby zasobny w deszcze, w opady, w wodę, który był suszą. I tutaj jest taka alegoria bardzo podobna, ponieważ w rdzeniu duszy również możemy zauważyć tak zwane pierścienie. Na podstawie ilości tych pierścieni możemy określić, ile inkarnacji dana dusza przebyła. Po grubościach i tak jakby stopniu ilości światła w tych pierścieniach, czyli im jaśniejszy, im bardziej emanujący pierścień, tym dana inkarnacja była bogatsza w te zasoby energetyczne, duchowe, rozwojowe. A im cieńszy i ciemniejszy tak naprawdę, tym tych kwestii było mniej. I przy odpowiednich umiejętnościach odczytu możemy dzięki takiej technice dowiedzieć się, no przede wszystkim, ile inkarnacji miała dana osoba, ile z tych inkarnacji było takich pozytywnych, wzniosłych, bogatych w te doświadczenia duchowe i energetyczne, ile były tych negatywnych, bardziej skromnych. Przy naprawdę dobrych umiejętnościach odczytu, tak samo jak i w zależności od danej duszy, czy te słoje łatwo się odczytuje, można nawet odczytać szacowny rok śmierci danej inkarnacji poprzedniej. Mniej więcej można wyodrębnić cechy, jakie posiadało się wtedy, w tamtym wcieleniu, jakie zależności energetyczne powstały w tamtym czasie. Więc możemy określić, powiedzmy, datę śmierci, możemy określić, kim dana osoba była mniej więcej. A tutaj stopień możliwości określenia informacji z danej inkarnacji zależy w sumie bardziej od tego, jak klarowne są informacje zawarte w duszy. Można określić względny taki przebieg życia danej inkarnacji, główne cechy, jakie zostały zapisane w duszy, ponieważ jeżeli W jakiejś inkarnacji zdobędziemy jakąś umiejętność, bądź cechę naszą osobistą, jak waleczność, jak odwaga, jak jakakolwiek inna taka cecha osobowa. Jeżeli jest ona naprawdę bardzo uwydatniona, to taka cecha przenosi się do informacji zapisanych w duszy i taką cechę później możemy przełożyć na tą inkarnację, albo taka cecha czasami może się nakładać pomimo naszej woli. Tak nazywamy to cechami inkarnacyjnymi. Jeżeli ktoś w jakimś wcieleniu bądź przez kilka wcieleń powiedzmy był takim awanturnikiem, buntownikiem, to taka cecha potrafi tak intensywnie się zapisać, że i w tym wcieleniu będziemy zdradzali taką cechę osobowości i to może być dla nas problematyczne w kwestiach odnajdywania się wśród ludzi. Więc można odnaleźć informacje o takich cechach, dzięki czemu można te cechy albo uwypuklić, przeciągnąć z powrotem z duszy na naszą świadomość, dzięki czemu poprawiamy jakość swojego życia, bądź takie cechy zniwelować, jeżeli stwarzają dla nas jakieś sytuacje problematyczne. Można wyczytać też z tych pierścieni duszy, tak to nazywam, możemy wyczytać zależności energetyczne, czy w danej inkarnacji były jakieś klątwy, czy jakiekolwiek inne negatywne kwestie energetyczne, które mogą się przekładać na dane wcielenia, na nowe wcielenia, tak jak przysięgi, pakty, śluby, zobowiązania, tak jak śluby czystości, śluby milczenia, czy jakiekolwiek inne obciążenia energetyczne, które potrafią się przekładać na kolejne inkarnacje. Można też odczytać mniej więcej charakterystykę duszy, ten stopień, proces rozwoju, stopień rozwoju, stopień wzrostu duszy, czy tendencja jest rosnąca względem tych wszystkich inkarnacji, czy niestety dusza poprzez system inkarnacji tak jakby się za bardzo wytraca. To też jest bardzo cenna wskazówka, która mówi o tym, co powinniśmy zmienić w tym naszym życiu, w tej inkarnacji, aby nie wytracać tej swojej duszy w sposób taki jak w poprzednich wcieleniach. Regresing pasywny służy po pierwsze, moi drodzy, i dla zaspokojenia waszej ciekawości. To tak, ale po co jest ta ciekawość? Ta ciekawość powinna być zaspokojona przede wszystkim po to, aby określić dla nas, co z naszego tego życia jest nasze, typowo nasze, co doświadczamy się, uczymy i uzyskujemy, a co jest naleciałością z którejkolwiek inkarnacji.
po to, aby to albo uwypuklić, albo zniwelować. To jest dosyć istotne, aby dla zrozumienia swojego jestestwa. Regresing jest po to tak naprawdę, aby dla głębszego zrozumienia swojego jestestwa przeanalizować też aspekty z poprzednich wcieleń, żeby zrozumieć na przykład, dlaczego boicie się wody, albo dlaczego macie paniczny strach przed ogniem lub jakiekolwiek tego kwestie. Chodź. Tak. A chodzi o to, żeby można odczytać informacje. Wiele osób, które boją się na przykład wody czy ognia, są to osoby, które ucierpiały z powodu takich żywiołów, chociażby podczas inkwizycji, chociażby podczas polowań na czarownice. Wiele kobiet w tamtych czasach było albo palonych na stosach, albo topionych. Więc to już daje nam podstawę do zrozumienia siebie, co w naszym życiu takiego jest teraz, co i było kiedyś. Zobaczyć ten schemat powtarzeniowy i ewentualnie to zmodyfikować, zlikwidować, przepracować, usunąć. Także moi drodzy, zapraszam Was bardzo serdecznie na taką analizę, na taki regresing pasywny. Jest to moja autorska metoda, odczytywanie pierścieni duszy i przede wszystkim służy to wiedzą o samym sobie, dla samego siebie. Także trzymajcie się bardzo serdecznie, ciepło. Zapraszam do konsultacji. Do usłyszenia i cześć.